Cześć, witajcie z Francji. Jesteśmy dzisiaj na pokazie Massey Fergusona. Massey Ferguson dzisiaj zaprezentował nam ciągniki nowej serii trzy plus mniejszy ciągnik. Ja Wam dzisiaj chcę w relacji bardziej pokazać ciągniki sadownicze te serii trzy, co zmienili. Bardzo dużo szczegółów, bardzo dużo szczegółów jest nazmienianych. Oczywiście norma spalania jest stage, stage pięć, jest D P F, ale przede wszystkim zwróćcie uwagę na kabinę, bo kabiny w tych ciągnikach są zmienione. Zwróćcie również uwagę na wydajność hydrauliki i opcję hydrauliki. Tutaj też jest to poprawione. Dużo drobnych zmian, ale jeżeli zobaczycie, no to życie składa się z szczegółów. Tutaj w Masseyu bardzo dużo tych szczegółów poprawili. Naprawdę bardzo dużo tych szczegółów poprawili. To jest takie prostsze. To, co takie przeszkadzało, tutaj przełącznik przeszkadzał, tutaj trzeba było daleko, tutaj biegi się ciężko przełączały. Naprawdę postawili na duże usprawnienie i duży komfort generalnie dla sadownika. Także zapraszam do relacji. Postaram się Wam w miarę to sensownie i krótko wszystko pokazać, ale już mamy umówione ciągniki na wrzesień do testów w sadzie. Tam będziemy to mogli o wiele, o wiele lepiej, spokojniej przedstawić.
Za mną znajduje się ciągnik M F trzy S P. Jesteśmy właśnie świeżo po premierze tego, tego modelu. Ten ciągnik charakteryzuje się tym, nie przez przypadek stoimy przy, przy tym modelu trzy S P, ponieważ jest to odpowiednik ciągnika Massey Ferguson trzy siedemset, czyli najlepiej sprzedający się model w Polsce. Tutaj, jeżeli chodzi o nowinki techniczne modelu M F trzy, tutaj w tym przypadku M F trzy S P, to przede wszystkim zmienia się z przedniej części silnikowej, to jest nowy silnik o pojemności trzy przecinek sześć litra F T P. Nowe normy emisji spalin, to są, spełniamy już normę emisji spalin M F Stage pięć. Przede wszystkim wyróżnia nam się płaska kabina. Ciągnik delikatnie też nam urósł z racji tej, że mamy płaską podłogę w środku, także komfort dla operatora. Przeniesiona została sekcja akumulatorowa do sekcji silnikowej, także dzięki temu zyskaliśmy więcej miejsca dla wysokich operatorów, którzy, którzy gdzieś tam mieli problem z zajęciem pozycji obserwatora, obserw-, pojęciem zajęciem pozycji operatora. Jeszcze co nam się tutaj rzuca w oczy, zbiorniki paliwa w stosunku do poprzedniej serii. Zbiornik paliwa mieścił się w części wałka odbioru mocy, odbior, odbioru mocy. Teraz ten zbiornik paliwa powędrował nam pod kabinę. Zbiorniki są po lewej i po prawej stronie, tak aby zachować tak zwany środek ciężkości jeszcze niżej. Nie straciliśmy też prześwitu, ponieważ ciągnik delikatnie gdzieś tam poszedł do góry i, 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 i mamy tutaj zbiorniki po lewej i prawej stronie. W przedniej części ciągnika znajduje się zbiornik płynu AdBlue. Pojemność zbiorników to sto litrów w tym przypadku. Od siedemdziesięciu pięciu do stu litrów to są, to są, to są rzeczy opcjonalne. Co tutaj jeszcze mamy? Jeżeli chodzi o środek kabiny, to tam się zmieniło, tam się zmieniło też troszeczkę więcej rzeczy. Ja akurat siedzę w, w ciągniku, który ma przekładnię trzydzieści na piętnaście, czyli tutaj mam już rewers elektrohydrauliczny. Nowinka w, w ciągniku sadowniczym Massey Ferguson jest to dźwignia o charakterystyce tak zwanej automotive. To jest już, to jest już dźwignia na tak zwanych cięgnach Bowdena, gdzie już jest ten komfort zmiany biegu, tak jakbyśmy jechali samochodem, samochodem osobowym. Oczywiście zostało z poprzedniej serii sprzęgło w, w, sprzęgło w tak zwanym guziku i oczywiście zmiana półbiegów na, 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 na dźwigni. I tutaj ciekawostka, znajduje się, mamy tutaj elektroniczną obsługę tylnego, tylnego tuzu w wersji Essential, w wersji Essential, także wcześniej tego nie, wcześniej tej opcji nie było. Zostało takie specjalne wytłoczenie zastosowane i, i, i w opcji już w ciągniku budżetowym można zastosować, zastosować właśnie obsługę tylnego, elektroniczną obsługę tylnego podnośnika.
Nowy, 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 nowy wyświetlacz, zlogowany oczywiście Massey Ferguson. Wyświetlacz obsługuje troszeczkę więcej rzeczy w stosunku do poprzedniego modelu. Między innymi mamy też obsługę filtra kabiny kategorii czwartej, który ten ciągnik jest wyposażony w filtr kabiny kategorii czwartej. I tutaj mamy całą obsługę tego filtra, żywotność, obserwację żywotności filtra. Wszystko obsłuży nam wyświetlacz zastosowany w nowym, nowym modelu. W ciągniku nowej serii M F trzy S P w tym przypadku mamy cztery wyjścia hydrauliczne, ale jeżeli chodzi o samą obsługę hydrauliki, najwięcej dzieje się w środkowej części ciągnika, bo tam mamy osiem złącz środkowych z wolnym powrotem. Całą kulturę zarządzania tego, tej, tej, tej hydrauliki mamy też w ciągniku. Widzimy tutaj też została przeniesiona wybór prędkości wałka odbioru mocy. Udźwig w nowym modelu to trzy tysiące sto kilogramów. Jeżeli chodzi o przedni, przedni tuz, jest to dwa tysiące osiemset kilogramów.
Cześć, witajcie i mamy Marka. Cześć Marek.
Witamy wszystkich, witamy widzów wszystkich.
Krótkie pytanie o dostępność tych ciągników.
Dostępność ciągników nowej serii M F trzy to druga część, druga połowa roku dwa tysiące dwudziestego drugiego już u naszych lokalnych dealerów.
Marek, bo widzimy tutaj dwa ciągniki, które się różnią konfiguracją odnośnie podłogi, tak?
Tak jest.
Czyli wysokości też środka ciężkości. Opowiedz coś więcej.
Tak jest. Za nami widzimy bardzo fajnie wyeksponowaną, wyeksponowany środek ciężkości w ciągnikach sadowniczych, która z nową, z nową serią M F trzy. Za nami model M F trzy S P siedemdziesiąt pięć. Tutaj mamy tradycyjny tunel, który nam pozwala jeździć po terenach o uwarunkowaniu górzystym. I tutaj mamy zachowany środek ciężkości z poprzedniej, z poprzedniej gamy ciągników. Tutaj mamy porównanie modelu, gdzie mamy w tym przypadku akurat model V I, ale w tym modelu już jest zastosowana płaska podłoga, podłoga na, dla klientów, którzy cenią sobie dobre, do, do, dobrą, dobre zajęcie operatora, dobrą, dobry, dobry komfort w kabinie. Także cały czas Massey Ferguson utrzymuje, utrzymuje środek ciężko, utrzymuje zdanie sadowników, że środek ciężkości jest tematem dyskusyjnym i, te, i tematem do wyboru tak naprawdę. Także w opcji, no, ta, także tutaj mamy płaska podłoga w tamtym przypadku i podłoga z tunelem, jak w razie czego.
Strategiczne pytanie, jak płaska podłoga wpływa na cenę? Droższa. Czy niekoniecznie?
Płaska podłoga, yy, generalnie ciągnik, z, z, który mamy z tunelem, będzie ciągnikiem tańszym na pewno.
Okej.
Tak to.
Ale generalnie na pewno to nie wpływa na konfigurację. Jeżeli mówimy o przednim tuzie czy wałku, płaska podłoga czy jej brak nie wpływa na opcję konfiguracji.
Tak jest. Tak jest. Podło- podłoga z tunelem Nie pozbawia nas, nie pozbawia nas wersji Efficient, w którym mamy już te unikalne, unikalne funkcje Massey Ferguson w kabinie.
I jeszcze jedna uwaga, na prezentacji było też podane, że w całej gamie silnikowej, czyli od najsłabszych do najsilniejszych silników ma, no, mamy ten wybór.
siedemdziesiąt pięć koni zapewni nam, ciągnik o mocy siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych zapewni nam niski środek ciężkości z tunelem w kabinie. Jeżeli chodzi o ciągniki od osiemdziesięciu pięciu koni w górę, w standardzie będzie zawsze płaska podłoga.
Dobrze. Marek, to kolejne pytanie. Jeżeli zamawiam przedni tuz i przedni W O M, czy tak jak w poprzednich seriach, tak jak w poprzednim było w Massey Fergusonie, wpływa to na pojemność zbiornika?
Tak, jeżeli chodzi o serię siedemdziesiąt pięć koni, będzie miało to wpływ na wielkość zbiornika. Jeżeli chodzi o nową serię sadowniczą, od razu nam się rzuca zbiornik po lewej i po prawej stronie. Zbiornik już nie wpływa na, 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 na ingerencję w umiejscowienie wałka odbioru mocy.
Ciągniki są e, oczywiście już e, do zamawiania u naszych dealerów i u tych dealerów też należy dokonać specyfikacji ciągnika w celu podania ceny ostatecznej. Ceny, które są podpisane na umowach z dealerami, oczywiście są to ceny, za które klienci kupują ciągniki. Ta cena nie zmieni się w momencie odbioru ciągnika. Dostawy będą realizowane w drugiej połowie roku. Ciągniki oczywiście, tak jak wszystkie produkty Massey Ferguson, są dostępne z gwarancją roczną. Można wydłużyć sobie tą gwarancję M F Care, można ją wykupić w ciągu roku od momentu zakupu, czyli w czasie obowiązywania tej gwarancji. Maksymalnie gwarancja może być do pięciu lat. Wszystkie produkty, wszystkie te ciągniki są dostępne też z opcjami finansowania fabrycznego.
Okej. A my ze swojej strony chcieliśmy bardzo podziękować za zaproszenie. Polecamy się na przyszłość i bardzo fajna impreza. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, to przyjemność po naszej stronie cała i cieszymy się, że tu przyjechaliście. Chateau de Bouchot, de Boucher, Chateau de Boucher. <laughs> Myślę, że to wyjątkowe miejsce i miejmy nadzieję, że spotkamy się częściej tutaj.
Okej, dziękujemy.
Dziękujemy.